Siemanko widzowie, dzisiaj mam zestaw McFlurry i go sobie przetestujemy. Mam tutaj frytki, cheese coinsy, coś czego bardzo się boję, czyli ten sos z Netheru. Ja nie lubię ostrego. I milion serwetek. No przynajmniej serwetki dali. Frytki, no klasyczek, no. Zawsze to wszystko jedno. Tylko co się oczywiście zmieniło? Logo i się tam jeszcze chyba z tyłu coś jest. Tak, jeszcze tutaj ci pokazuję, jak można skraftować frytki. <clears throat> Moja ocena fryteczek, no siedem i pół na dziesięć. Stare dobre frytki. Pora na tego cheese coina. Dobra. O. No, szczerze, no nawet dobre. Tylko ser niczym się nie wyróżnia. McFlurry chyba stąd najlepsze. No po prostu mm, trochę chrupie, ale najlepsze jest to, że to tak strzela w buzi. To jest właśnie najlepsze w takich rzeczach. Według mnie dziewięć i pół na dziesięć, a i jeszcze tamte serki, no takie pięć na dziesięć. Jeszcze sos z Netheru. Tyle weźmiemy. Nie, nawet się. Dobra. Widać coś? Dobra, nie widać, ale jest. Ej, szczerze, nie takie ostre. No dobra, ja tego bardzo mało wziąłem, może dlatego. Ale szczerze powiem, że przed chwilą wziąłem tego trochę więcej. To było trochę bardziej ostre, więc siedem i pół na dziesięć. To tyle. Elo.